Dlaczego samoloty?
Dlaczego samoloty? Dość prosta odpowiedź, bo to jest moja pasja od dzieciństwa. Tak więc chyba naturalnym jest, że próbuje człowiek powiązać dwie ulubione czynności, czyli obserwację lotnictwa i, i, i fotografowanie.
E, Te zdjęcia wyglądają tak, jakby były robione z lotu ptaka. Jak to dokładnie wyglądało?
No, wszystkie zdjęcia powstały z powierzchni ziemi, a po prostu no, są zrobione w takiej perspektywie, że stwarzają wrażenie, że faktycznie powstały z innego statku latającego. W niektórych przypadkach jak gdyby posłużyłem się takim zabiegiem, po prostu obracając te zdjęcia w innym kierunku niż ten, w którym powstały i, i to stwarza wrażenie, że, że zdjęcie faktycznie mogło powstać z drugiego samolotu.
E, Czy długo trzeba wyczekiwać, żeby akurat złapać takie, takie ujęcie?
Nie, no bo to jest zdjęcia, które były robione w trakcie pokazów lotniczych, jakby w ich trakcie nie można narzekać na, na, na brak sytuacji zdjęciowych. To jest tylko później kwestia, jak gdyby wyselekcjonować te odpowiednie strzały, kadry, żeby coś ciekawego przedstawiały.
Ale w trakcie pokazów e, tutaj pan mówił, że nie można wtedy jakby fotografować pod samolotem. To jak to wyglądało?
To akurat ja się znajdowałem wtedy pod samolotem, po prostu będąc poza terenem pokazu oficjalnym, ale w miejscach ogólnie dostępnych. Czyli nie, nie, nie gdzieś, gdzie bym powiedzmy na czyjeś ryzyko wchodził, tylko po prostu na, na swoje.